Odkąd pamiętam, słyszałam, jak moi rodzice mówili o tym samym, o własnym domu. Mały, przytulny dom z podwórkiem, na którym mogliby uprawiać owoce, dbać o kwiaty i być może hodować kury. Nie chodziło im o luksus, ale o spokój. Mały zakątek świata, w którym mogliby zestarzeć się w spokoju, z dala od hałasu miasta i zgiełku codziennego życia. To stało się częścią mnie. Kawałek mojego serca rósł wraz z tym marzeniem, aż stało się ono również moim. Po wielu latach ciężkiej pracy, trudów i wyrzeczeń w końcu udało mi się zebrać wystarczająco dużo pieniędzy, by spełnić to życzenie. A kiedy zdałam sobie sprawę, że to możliwe, że nadszedł czas, pierwszą osobą, z którą chciałam się tym podzielić, był Marek. W końcu był moim mężem. Kimś, z kim dzieliłam plany, dom, życie. Wierzyłam, że zrozumie, ile to dla mnie znaczy. Że będzie szczęśliwy. Ale myliłam się. Powiedziałam mu to podekscytowana. Powiedziałam mu, że chcę kupić rodzicom dom, dać im prezent, którego sami nigdy nie mogliby sobie sprawić. Mówiłam o ogrodzie, drzewach, o tym, co sobie wyobrażałam. Patrzył na mnie chłodno, jakbym mówiła o czymś zupełnie nieistotnym. W końcu odpowiedział, rób, co chcesz, tylko mnie w to nie mieszaj. Potem wrócił do swojego telefonu komórkowego, nawet nie przejmując się moją miną. Stałam i patrzyłam na niego, próbując zrozumieć, w którym momencie wszystko między nami stało się takie zimne. Wiedziałam, że nie jesteśmy już tak blisko jak kiedyś, ale to był dla mnie szok. To było tak, jakby nie był po prostu niezainteresowany, to było tak, jakby stał się obcy. A prawda jest taka, że było tak przez długi czas. Mieszkaliśmy razem, ale każde z nas żyło w swoim własnym świecie. Czułość stała się nawykiem. Dialog stał się ciszą. Spaliśmy obok siebie, ale oddzieleni wszystkim, co nie zostało powiedziane. To nie było tylko emocjonalne, to było również praktyczne. Za każdym razem, gdy potrzebowałam pomocy finansowej, Marek mówił, że nie może się dołożyć, że ma mało pieniędzy. Ale wiedziałam, że to kłamstwo. Był dyrektorem firmy budowlanej. Miał stałą pensję, premię i świadczenia. Jego wymówka była po prostu wygodnym sposobem na zwolnienie się z jakichkolwiek zobowiązań poza zobowiązaniami wobec samego siebie. Myślałem tylko o tym, ile już poświęciłem dla tej rodziny. Szczególnie dla Haliny, jego mamy. Kilka miesięcy wcześniej pojawiła się z rozpaczliwą historią. Powiedziała, że ma poważną chorobę i musi pilnie wyjechać na leczenie za granicę. Marek początkowo był podejrzliwy i odmówił pomocy. Ale ja, głupia i pełna współczucia, uwierzyłam w każde słowo. Wziąłem większość tego, co oszczędzałem i dałem jej, myśląc, że ratuje życie. Wkrótce pojawiły się zdjęcia. Halina uśmiechnięta przed wieżą Eiffla, z kieliszkiem wina w ręku, zwiedzająca zamki i muzea.
Żadnego szpitala. Żadnego leczenia. Tylko luksusowe wakacje na mój koszt. A kiedy wrócił, zachowywał się tak, jakby nic się nie stało. Jakbym nie wziął pieniędzy z jej przyszłości, żeby jej pomóc. Mimo to milczałem. Udawałem, że nic się nie stało. Być może dlatego, że w głębi duszy wciąż myślałem, że można zachować spokój. Tylko teraz było inaczej. Kiedy w końcu nadeszła moja chwila, kiedy chciałem zrobić coś miłego dla rodziców, zostałem sam. Znowu. I wtedy zdałem sobie sprawę, nigdy nie byłem częścią tej rodziny. Byłem przydatny, wygodny, ale nigdy tak naprawdę nie akceptowany. Mimo to nie poddałam się. Ponieważ miłość moich rodziców zawsze była prawdziwa. Nigdy o nic mnie nie prosili. Zawsze byli przy mnie w najgorszych chwilach. Byłem im to winien. I będę. Ze wsparciem czy bez. Nie zdawałem sobie tylko sprawy, że dotykając tego marzenia, rozpalam płomień, który wypali to, co zostało z iluzji, jaką miałem o tej rodzinie. A pierwszą, która powstanie z popiołów, będzie Halina, bardziej trująca niż kiedykolwiek. Po tej lodowatej rozmowie z Markiem zrozumiałam, że nie ma sensu czekać na wsparcie tam, skąd ono nigdy nie nadejdzie. Podjęłam cichą decyzję, zrobię to sama. Zacząłem badać odległe dzielnice, miejsca, w których wydawało się, że czas się zatrzymał, gdzie domy opowiadały historie poprzez pęknięcia w ścianach, a ogrody rosły bez przycinania. Chodziłem po ulicach jak ktoś, kto szuka kawałka pamięci, odbicia marzeń moich rodziców. Spędziłem tak tygodnie, wchodząc do starych budynków, słuchając skrzypienia desek i próbując wyobrazić sobie, co może się tam pojawić. Nie było to łatwe. Większość miejsc była w ruinie. Ale jakoś nigdy mnie to nie zniechęciło. Ponieważ wiedziałem, czego szukam. Co więcej, wiedziałem dokładnie, co chcę zbudować, dom, który będzie nosił ich tożsamość. Nie musiał być idealny, po prostu musiał mieć duszę. I tak go znalazłem. Był to dyskretny dom, w połowie ukryty przez wysokie drzewa. Brama była zardzewiała, ściana pokryta łuszczącą się farbą, ale było coś w tym miejscu, co sprawiło, że się zatrzymałem. Podwórko było ogromne, pełne drzew owocowych, a w powietrzu panowała przyjemna cisza, taka, która otula. Wszedłem do środka. Budynek był stary, ale solidny. Pokoje, choć małe, miały duże okna, które mocno wpuszczały światło. Od razu wiedziałem, że to jest to. Zamknąłem transakcję niemal natychmiast. Nie chciałem ryzykować, że przegram z kimś innym. Zrobiłem wszystko dokładnie, sprawdziłem każdy dokument i podpisałem z przekonaniem, że dokonuję czegoś większego niż tylko zakupu. To był prezent, hołd, ratunek. Jako projektant wnętrz miałem przewagę. Wiedziałam, jak zmienić stare w nowe, zapomniane w wyjątkowe.
Zaczęłam myśleć o kolorach ścian, rustykalnych oprawach oświetleniowych, prostych, ale uroczych meblach. Oczami wyobraźni widziałam mojego ojca, Jana, w butach na podwórku, trzymającego motykę i radośnie usuwającego zarośla. Widziałem moją mamę, Barbarę, zbierającą wiśnie, uśmiechniętą z koszykiem w rękach, jakby czas cofnął się do czasów jej młodości. Trzymałem to wszystko w tajemnicy. Nikomu nie powiedziałam. Chciałam, żeby to była niespodzianka. Wyjątkowa. I czekałem na najbardziej symboliczną datę, ich trzydziestą rocznicę ślubu. Przygotowałam kolację tylko dla naszej trójki. Coś intymnego, przytulnego. Jedzenie zrobione przeze mnie, słabe oświetlenie, delikatna muzyka. W odpowiednim momencie wstałam od stołu z kieliszkiem wina w dłoni i wręczyłam teczkę z dokumentami i kluczem do domu. Gratuluję trzydziestu lat. To należy do ciebie, to wszystko, co udało mi się powiedzieć bez drżenia głosu. Powoli otworzyli teczkę. Najpierw spojrzeli na papiery bez zrozumienia, potem na klucz. A potem cisza. Cisza pełna emocji, których nie trzeba tłumaczyć. Mój ojciec podniósł wzrok. Po raz pierwszy od wielu lat zobaczyłem łzy spływające po jego twarzy. Nasz dom. Mamrotał, jakby nie mógł uwierzyć w to, co widzi. Tak, odpowiedziałem stanowczo. Dom i ziemia są na twoje nazwisko. Wszystko jest w porządku. Mama przytuliła mnie tak mocno, że przez chwilę miałam wrażenie, że czas stanął w miejscu. Ojciec nie mógł powiedzieć nic więcej. Po prostu trzymał papiery, jakby były kawałkiem złota. Resztę nocy spędzili na ponownym czytaniu każdej linijki, każdego podpisu, jakby bali się obudzić i odkryć, że to był sen. W tym momencie zdałem sobie sprawę, że to wszystko było tego warte. Każdy zaoszczędzony cent, każde poświęcenie, każdy gest zignorowany przez Marka, wszystko było nieistotne w obliczu tej chwili. Zrobiłam to, co podpowiadało mi serce. A widząc szczęście w ich oczach, czułam, że spełniłam rolę wykraczającą poza bycie córką. Przywracałam godność, siałam pokój, dawałam schronienie. Ale życie nie zawsze pozwala nam cieszyć się szczęściem w spokoju. Podczas gdy moi rodzice zasypiali śniąc o swoim nowym domu, gdzieś w mieście ktoś zaczął snuć plany jego zniszczenia. Ktoś, kto nie wiedział, co to znaczy zasługiwać, tylko żądać. A na imię miała Halina. Kilka dni po tej niezapomnianej kolacji Marek zrobił coś, co nie zdarzało się już często, odwiedził moich rodziców. Zawsze utrzymywał z nimi letnie stosunki, obecność, która wydawała się bardziej obowiązkiem niż uczuciem. Mimo to pojechał. Przy popołudniowej herbacie, jakby niczego nie chciał, skomentował prezent, który mu dałem. Mówił o domu, ziemi, niespodziance. Ale mówił to wszystko zdystansowanym tonem, jakby to był tylko symboliczny gest. Jakbym podarował im roślinę doniczkową, a nie nowe życie. Nie wiedział, że tym jednym zdaniem pociągnął za spust czegoś znacznie większego.
Następnego ranka Halina pojawiła się w recepcji mojej pracy. Bez ostrzeżenia, bez telefonu. Byłem w środku delikatnego projektu, sprawdzając terminy, kiedy moje imię zostało wywołane przez głośnik. Gdy zszedłem na dół, scena wydawała się niemal surrealistyczna. Była tam, na wysokich obcasach, nienagannie ubrana, z mocnym makijażem i tym zastygłym uśmiechem na twarzy. Uśmiech, który nie rozgrzewa, a jedynie onieśmiela. Zanim zdążyłam cokolwiek powiedzieć, wybuchła. Magda, mój syn powiedział mi, co zrobiłaś. Że kupiłaś rodzicom dom. Więc zdecydowaliśmy. Jej ton był rozkazujący, a nie konwersacyjny. Natychmiast przynieś klucze. Zamierzam zamieszkać w nim z mężem. Przez chwilę myślałam, że źle słyszę. Mój umysł próbował przetworzyć to absurdalne zdanie. Ale to nie była pomyłka. Mówiła całkowicie poważnie. Żądała, a nie prosiła. Jakbym hojność, którą okazałem rodzicom, w jakiś sposób stworzyła u niej dług. Jakbym miała zrównoważyć rodzinne konta podwójnymi prezentami. Potrzebuję świeżego powietrza. Jestem chora, wiesz o tym, kontynuowała. W tym momencie prawie się roześmiałem. Chora. Ta sama kobieta, która kilka miesięcy wcześniej przekonała mnie do przekazania znacznej części moich oszczędności pod pretekstem poważnej choroby, a następnie opublikowała zdjęcia, na których uśmiecha się przed atrakcjami turystycznymi w Europie. Jej zdolność manipulacji była niewiarygodna. Ale najbardziej niepokojący był fakt, że była przekonana, że to zadziała ponownie. Halina mówiła z pewnością kogoś, kto zawsze osiągał wszystko krzykiem. Nie prosiła mnie o przysługę. Określiła, czego chce. I oczekiwała, że pochylę głowę, jak zawsze. Tylko nie tym razem. Spojrzałem jej prosto w oczy. I nie musiałem podnosić głosu. Spokojny, stanowczy ton wystarczył, by powiedzieć, klucz jest w tym samym miejscu, co zawsze. Pod wycieraczką. Uśmiechnęła się, przekonana, że wygrała. Że po raz kolejny mnie przechytrzyła. Ledwie zauważyła ironię w moim tonie. Nie podejrzewała, że dzieje się coś niezwykłego. Halina była tak zaślepiona chciwością, że nawet nie kwestionowała łatwości, z jaką uległem. Po prostu odwróciła się plecami i wyszła, dzwoniąc do Tadeusza i każąc mu się pakować. Ta kobieta miała już swoje plany. Już widziała siebie zadomowioną. Mówiła o tym, jak zorganizuje przestrzeń na podwórku, jak postawi znaki parking dzienny i jak przyciągnie kierowców, którzy pracują w okolicy.
Mówiła, że to genialny pomysł, w końcu po co komu dom, skoro można uczynić z niego źródło dochodu bez kiwnięcia palcem. Halina zawsze taka była. Przekonująca, zimna i zręczna w represjonowaniu samej siebie, gdy było to konieczne. Wiedziała, jak manipulować każdym słowem, każdym gestem. Była ekspertem w przekręcaniu prawdy na swoją korzyść. Co gorsza, zawsze wierzyła, że może kontrolować wszystko i wszystkich wokół siebie. Ale to, czego nie wiedziała, co nie było częścią jej równania, to to, że po raz pierwszy nie będę kobietą, która się cofnie. Po raz pierwszy wchodziła prosto na terytorium, które nie należało do niej, do domu, który miał korzenie, historię i właścicieli. A niespodzianką, która ją czekała, nie był umeblowany pokój z widokiem na ogród. Był nią szok wywołany jej własną arogancją, zdemontowaną. Halina i Tadeusz włożyli walizki do samochodu, jak ktoś wyjeżdżający do nowego życia. Była rozpromieniona, pobudzona, z trudem powstrzymywała entuzjazm. W drodze do domu gadała bez przerwy, opowiadając o swoich planach z przyzwoitością kogoś, kto uważa, że wszystko już ma. Zamierzamy zabetonować całe podwórko i przekształcić je w parking. Szybko i bez wysiłku zarobimy pieniądze. A gdyby tak wywiesić tabliczki z promocyjnymi cenami? Trzy godziny za pięć. Nikt się nie oprze. Tadeusz po prostu jechał. Nic nie mówił, nie komentował, nie patrzył na nią. Zawsze tak było. Halina zdecydowała, a on pojechał za nią. Gdy dojechali pod wskazany adres, Halina zatrzymała się na kilka sekund, by spojrzeć na bramę. Była nowa, wysoka, świeżo pomalowana. Zmarszczyła brwi. Wow, czy poprzedni właściciele kiedykolwiek jej dotykali? Mruknęła. Spróbowała otworzyć bramę, pewna, że będzie zamknięta, ale otworzyła się z łatwością. Weszła do środka, jakby to była jej własność, mocno stąpając po brudnym korytarzu. Nie rozglądała się. Nie zawahała się. Ale kilka kroków od głównego wejścia zatrzymała się. Zupełnie jakby ziemia pod jej stopami zniknęła. Podwórze było nie do poznania. To, co wcześniej wyobrażała sobie jako zaniedbany ogród, idealny do przekształcenia w parking, teraz było prawdziwym placem budowy. Z jednej strony piętrzyły się stosy cegieł. Przed balkonem piętrzyły się worki cementu. Były rusztowania, narzędzia, taczki, puszki z farbą. Odgłosy łamania, piłowania i uderzania młotkiem mieszały się z zapachem lakieru i kurzu. Powietrze było naładowane przemianą. Dom, o którym myślała, że wtargnie do niego ze swoimi walizkami i samolubnymi projektami, właśnie się odradzał. Nowy dach, usunięte okna, odsłonięte ściany.
Wszystko było przerabiane od podstaw. A w centrum tego wszystkiego, w samym środku bałaganu, znajdowali się Jan i Barbara. On niósł na ramionach kawałki drewna, wymieniając instrukcje z murarzami. Ona z kolorowym szalikiem zawiązanym wokół włosów śledziła sadzenie małych sadzonek w tym, co miało stać się nowym ogrodem frontowym. Halina zamarła. Jej oczy biegały z kąta w kąt, nie wiedząc, na czym się skupić. Duma, która jeszcze kilka minut wcześniej trzymała ją w pionie, zaczęła się kruszyć z prędkością burzonego muru. Tadeusz powoli wysiadł z samochodu. Kiedy do niej dotarł, zastał żonę niemą, bez wyrazu. Gdy zobaczył rozgrywającą się przed nim scenę, potrząsnął tylko głową z rezygnacją. Być może, milcząc, spodziewał się tego. To mój ojciec zauważył ich obecność. Podszedł do wejścia z tym miłym, szczerym uśmiechem, który ma tylko on. Wytarł ręce w poplamioną atramentem szmatkę i przywitał ich, jakby nic się nie stało. Dobrze was widzieć. Spójrzcie na nasz plac budowy. Magda dała nam najpiękniejszy prezent, jaki kiedykolwiek otrzymaliśmy. Wszystko z miłością remontujemy. A najlepsze jest to, że nie musieliśmy wydawać pieniędzy na projektanta. Mamy takiego w rodzinie, pamiętasz? Halina próbowała zareagować. Ale jedyne, co jej się udało, to rozciągnąć usta w krzywym uśmiechu, bez koloru, bez przekonania. Była nie na miejscu. Z dala od tej atmosfery prawdy i prostoty. Ten dom miał właściciela. Ta przestrzeń miała tożsamość. Wszystko, co myślała, że może kontrolować, było już poza jej zasięgiem. W tym momencie zdała sobie sprawę, że ja wiem. Że klucz pod wycieraczką nie był naiwnością, tylko wyborem. Że pozwoliłem jej zatopić się we własnej iluzji. I to bolało bardziej niż jakiekolwiek odrzucenie. Bo cios nie przyszedł w formie skandalu czy obrazy. Przyszedł w formie ciszy. Świeżej farby. Ziemi wzruszonej przez ręce, które tam należały. Halina po raz pierwszy zobaczyła siebie taką, jaką naprawdę była w tym kontekście, intruzem. I ta prawda, naga i surowa, zabolała bardziej niż jakiekolwiek słowa wypowiedziane na głos. Halina stała bez ruchu, jakby straciła zdolność reagowania. Jej oczy, niegdyś tak bezpieczne, teraz szukały wyjścia, jakiegokolwiek wyjścia, które oszczędziłoby jej wstydu. Ale takiego nie było. Otaczała ją rzeczywistość, prostota, coś, czego nie rozumiała, przynależność. I w tym scenariuszu była tylko intruzem. Mój ojciec jak zawsze był hojny. Nie pozostawił miejsca na zażenowanie. Chodźcie, chodźcie i zobaczcie, jaki będzie nowy ogród. Powiedział z prawdziwym entuzjazmem, machając do nich, jakby prezentował dzieło sztuki. Niedługo potem pojawiła się Barbara ze szklanką świeżego dżemu w dłoni. Owoce zbierała na tym samym podwórku. Była spocona i miała brudne ręce, ale uśmiechała się jak ktoś, kto wreszcie wrócił do domu.
Delikatnie podała Halinie napój. Nie było w tym ironii ani prowokacji. Zwykła uprzejmość. Ale dla Haliny ten gest był niemal obraźliwy. Bo pokazywał to, czego nigdy nie miała, życie z korzeniami. Dom zbudowany z wysiłkiem i miłością. Nie luksus, nie wygląd, ale prawda. Próbowała się uśmiechnąć. Wymuszony, niepewny gest. Starała się utrzymać wyprostowaną postawę, jak zawsze. Ale jej ramiona były napięte, a podbródek drżał. I chociaż jej usta mówiły dziękuję, jej oczy krzyczały porażkę. Ojciec, nieświadomy jej napięcia, mówił dalej z naturalnością kogoś, kto nie chowa urazy, i pomyśleć, że Magda nawet pojechała z tobą za granicę, kiedy mówiłeś, że jesteś taki chory. A teraz spójrz na nią, wygląda świetnie. Pełna energii. Halina zaśmiała się krótko i nieprzyjemnie. Mruknęła coś w stylu, to musiał być cud, i odwróciła wzrok. To była desperacka próba, by nie rozłożyć jej na łopatki na oczach wszystkich. Ale było już za późno. Nie panowała już nad sytuacją. Tadeusz usiadł na jednej z zaimprowizowanych ławek przy balkonie. Wziął szklankę z dżemem, podzenkował i wypił powoli. W tym momencie miał inny wyraz twarzy. Nie był już tym uległym mężczyzną, który bez pytania podążał za Haliną. Po raz pierwszy wydawał się zakłopotany. Być może zdał sobie sprawę, że na podwórku pełnym kurzu i szczerości jego żona przekroczyła niewidzialną granicę. Być może poczuł wstyd. Obserwowałem z daleka. Nie było powodu, by się zbliżać. Nie było potrzeby wyjaśniania czegokolwiek ani konfrontowania się z kimkolwiek. Scena mówiła sama za siebie. Każdy gest, każde słowo wymieniane między nimi było tak, jakby życie w końcu układało klocki na planszy. A ja po raz pierwszy od dłuższego czasu pozwoliłem sobie po prostu patrzeć. Później, gdy Marek dowiedział się o wizycie mamy, zareagował z typowym dla siebie brakiem zainteresowania. Westchnął, rzucił komórkę na stół i wrócił do swojego pokoju. Żadnych pytań. Żadnych prób dowiedzenia się, co u mnie. Żadnych przeprosin. Po prostu cisza. Ale w tym momencie zdałam sobie sprawę, że jego milczenie było odpowiedzią. On już dokonał wyboru. Ja również. Halina wyszła z domu bez pożegnania. Przeszła obok gruzowiska z wyrazem obrzydzenia, omijając narzędzia, jakby stąpała po czymś nieczystym. Ale jej wysokie obcasy nie wspierały już wizerunku, który chciała utrzymać. Zapadały się w ziemię na podwórku. A ona, która zawsze musiała wszystko kontrolować, teraz nie kontrolowała niczego. Nie straciła domu.
Straciła rolę, którą myślała, że ma w naszym życiu. Odkryła w najbardziej gorzki z możliwych sposobów, że jej wpływ nie był wystarczający. Że jej imię, jej poza, jej słowa przestały się liczyć w tym scenariuszu. A co ze mną? Po prostu stałam i patrzyłam na rodziców. Jan uśmiechał się, pokazując mi miejsce, w którym chciał zbudować ogródek warzywny. Barbara wycierała ręce w starą szmatę, śmiejąc się z tego, co powiedział robotnik. Byli tam, gdzie zawsze było ich miejsce. W domu, który po raz pierwszy był naprawdę ich. Nie musiałem nic mówić. Prawda przemówiła za mnie. Czasami najlepszą odpowiedzią jest cisza. To pozwolenie życiu z jego nieubłaganym spokojem ujawnić, kto naprawdę jest kim.